Czołem ludziska, z tej strony Staszek! Gramy dalej w The Escapists sezon czternasty Jingle Cells. Moi drodzy, wracam z powrotem do The Escapists. Tak sobie kurczę myślałem, że dam radę uciec z tego więzienia w dwa tysiące szesnastym roku jeszcze. I oczywiście co się musiało wydarzyć? Lama musiała wejść na wyższy szczyt, że tak powiem, osobliwości i zagilować, zakaszleć i w ogóle zachorobskować mnie, zachoróbskować mnie masakrycznie. Jestem tuż po chorobie, jeszcze trochę pewnie będę przez nos gadał, ale wracamy do akcji, bo czas uciekać z tego kurczę pierdzielonego więzienia. Ile można w nim siedzieć? Jest dzień dziewiąty. I co? I mam oczywiście notatki. Dzięki Indorionowi, że, że mam notatki ze sobą i wiem, co powinienem dzisiaj zrobić, więc dzisiaj, moi drodzy, będziemy chcieli kontynuować dalej eksplorację tego miejsca i nie będziemy czekać na noc, jak tam pamiętam, że zastanawiałem się nad tym, że muszę czekać do nocy. Otóż nie muszę czekać do nocy, żeby eksplorować to jedno konkretne miejsce, o którym na pewno też doskonale już wiecie. Pilnik nie. Tu mam pierogona, który co ma? E, nic nie ma ciekawego w ogóle. Zobaczmy jeszcze co w sklepach, ale już to sprawdzałem. Pigułki nasenne dwa razy i pałka policyjna. Takie rzeczy muszę dać. W sumie na dobrą sprawę jeszcze będziemy musieli wykonać robotę, żeby mieć spokój. Może co do tej roboty już od razu pójdę. Trudno, trochę mi gardki wzrośnie, ale chcę mieć szybko robotę z głowy, bo chcę zacząć właśnie sprawdzać, sprawdzać bardzo ważne rzeczy. Dobra, bierzemy już tutaj część rzeczy, proszę bardzo. Jak tylko wpadnie dziesiąta, jest, możemy zacząć je wszystkie tutaj wrzucać. Dobra, czyli układamy pudełeczka. No ja wam szczerze, naprawdę ten czas chorobowy był ciężki dla mnie, bo z jednej strony, kurczę, myślę sobie, tyle fajnych gier czeka do ogrania, szczególnie jeszcze jak sam siebie mocno zatizowałem tym filmem o, ty, o tym, co będę wam wrzucał w dwa tysiące szesnastym roku. Mamy już nowy rok. A co ja robię? Nie te pudełko. Mamy nowy rok, więc niebawem zaczną pojawiać się nowe filmy, nowe gry. Zobaczymy, jak wam się spodobają. Już w środę, czyli już jutro, pojawi się pierwsza nowość. Tym razem wyjątkowo bez przeglądu tygodnia się obyło, bo niestety nie dałem rady <clears throat> być zdrowy do tego przeglądu. Ale to wszystko będziecie obserwować na pewno na kanale, śledźcie harmonogram i tak dalej. Moi drodzy, żeby tu się dostać, oczywiście potrzebuję pomarańczowego klucza, którego mam. I teraz wejdę sobie tutaj na górę i zacznę ciachać. Zacznę ciachać. To teraz pytanie brzmi, czy ja mam zestaw antyciachalniczy? Na tej zasadzie, o jest. Okej, niech sobie pójdą. Swałomierz sobie poszedł. E, Szczekan sobie poszedł. Do widzenia, panowie. Ja tu potrzebuję znowu zrobić akcję pod tytułem wziąć pomarańczowy klucz.
Gdzie on jest? Tu jest. Dobra. I potrzebuję też coś do ciachania, a więc będę potrzebował zrobić upgrade swoich obcążek. Gdzie one są? Są. Liche obcążki. One muszą przejść upgrade, więc potrzebuję na pewno plastra i potrzebuję pilnika, żeby zrobić właśnie upgrade. Mam teraz lekkie kombinerki, które są, widzicie, w stu procentach użyteczne. Przecinanie cztery. To się przyda. I robimy pewien ryzyk fizyk. Zakładamy optymistycznie plastik użyteczność. To jest chyba to, nie? Zakładamy optymistycznie, bardzo optymistycznie, że nie będzie nic, że, że strażnicy nie będą wchodzić do tego miejsca, do którego chcemy wejść. Jeżeli tam wchodzą, to zobaczą, że zrobiłem dziurę w suficie. Nie mam zamiaru czekać, aż ona mi się, że tak powiem, yy, że ona mi się tutaj ładnie ogarnie. Chyba poczekam, aż będzie... Wiecie co, chyba poczekam, aż będzie, kurczę, e, jeszcze zbiórka, no potem jest czas wolny, a nie, nie chcę zmarnować klucza za bardzo. Tak, bo chcę zobaczyć, co tam jest na górze, mam przecinaka, w razie czego, o proszę, a, czas na ćwiczenia w ogóle, żeby było ciekawiej. No to jestem w dobrym miejscu, w dobrym czasie. To jest git. Więc zobaczymy, co jest tutaj na górze. Nie wiem, czy mój przecinak w ogóle wytrzyma. Na razie plastikowy klucz pomarańczowy na to dziesięć procent chyba złazi, więc teoretycznie wejście i wyjście mam cztery. Tak więc cztery razy mogę tam wejść, zanim mnie po prostu sponiewiera, sponiewiera mnie brak klucza, więc to będzie moim zdaniem spoko, żeby zobaczyć, co tam można robić. I pytanie, czy moje kombinerki w ogóle wytrzymają. Wytrzymają ten cały czas. A jeszcze raz pierdzielniemy może. Jesteśmy zmęczeni, więc możemy teraz przyuważyć też, czy przypadkiem tutaj nie jest tak. Trzeba trochę zrzucić zmęczenia, bo nie będziemy mieli energii, żeby to przecinać. Pytanie brzmi, czy faktycznie damy radę przeciąć, przejść tutaj i przecinak wystarczy. Muszę, muszę poczekać, aż cała moja energia spadnie, no bo wiadomo, że zmęczenie spadnie, bo dużo będę energii jeszcze potrzebował, żeby się tam ciachać. Więc zakładamy, zakładamy, że żaden paskudny, prymitywny strażnik nie będzie chciał nam tutaj wejść. Jak widzicie, mamy tutaj kratkę. Ja nie wiem, czy ja w poprzednim odcinku mówiłem, że wiem, co tu jest. Bo ja sobie tutaj podszedłem, e, przyszedłem sobie tutaj poza nagrywaniem i zobaczyłem, co tutaj jest w dzień, bo w dzień mogę wejść. Zamiast kombinować z kluczami, wejściem w nocy, robieniem jakiś przejść, po prostu pobawmy się tutaj w dzień. Żaden problem, moim zdaniem. Ryzykuję też sporo właśnie pod tym kątem, że nie wiem, czy tu strażnik wchodzi. Jak wchodzi, to zobaczy. A, jest wejście na dach, okej. Ale czy jest jeszcze... A, jest też przejście tutaj na dach. Okej. Czyli na dobrą sprawę i tak musimy tu przyjść w nocy. No, czyli na dobrą sprawę faktycznie niewiele udało się tutaj uzyskać, oprócz tego, że mamy przeciachane. To tak czy siak będę musiał tu przyjść w nocy. Jak inaczej wejdę na dach? Tylko w nocy mogę wejść. Znaczy, mogę też zrobić tak.
Istnieje opcja, że mogę tutaj przyjść w nocy, ale... Poczekajcie, teraz wam wytłumaczę, jaki jest mój plan minimum na teraz. Mój plan minimum jest taki... O Jezus, ja robię. Że chcę... A... Zaraz wam powiem, co chcę. Zatrzymam sobie grę, żeby nie leciało. Mój plan jest taki. <clears throat> Zanim zamkną wszystkie cele, mam nadzieję tylko, że nie będzie, prze, prze, że nie będzie przeszukiwania mojej celi, bo będzie słabo. Czyli po zbiórce biorę ze sobą strój, biorę ze sobą manekina, rzucam na łóżko oczywiście, biorę ze sobą strój strażnika, biorę klucz, idę na górę. Nie wiem, które z przyrządów będzie mi tam potrzebne, wezmę na wszelki wypadek jeszcze przecinak i pójdę tam na dach zobaczyć, czy przypadkiem nie ma tam jakiegoś właśnie dojścia, żeby zabrać ten element, czyli prawdopodobnie to paliwo. Więc taki jest mój plan. Pójść zanim zamkną cele, a potem wrócić, wiadomo, moim tutaj przejściem, bo na pewno z tego dachu da się zeskoczyć. Przynajmniej mam nadzieję, że da się zeskoczyć, że nie będzie tak, że gra nagle stwierdzi, że pierdzielę to i, <laughs> i, i nie pozwolę ci zejść. Więc, no, taki jest, taki jest plan, zobaczymy, jak on się powiedzie, a tymczasem ja postaram się w takim wypadku znaleźć jeszcze trochę kabli, bo kable mi się przydadzą tak czy siak, ponieważ bardzo ładnie i bardzo ładnie, już bez... Oż ty. Oż ty draniu, zauważył mnie, zegarek wezmę. Goni mnie! No serio! Co za... Co za... Co za szczekan! Idź, idź, sprawdź, czy nasz dalej masz wodę pełną miski, a nie mnie tu gonisz. Kolacja, świetnie. W sumie mogę pójść na... Wiecie co, nawet w sumie mogę już chromolić robotę. Po co mi zabawa w robotę? Mam czterysta dwadzieścia dolarów. Makowieczka leje się z... Z kimś. Nie widzę z kim. Wypad. Bo chcę zobaczyć, z kim się leje. Z kim się zlała? Nic ciekawego nie ma. Makowieczka z kimś tam się zlał. No nie wiem, nie zauważyłem w każdym razie. Jeszcze mnie opieprzają. Jeszcze kurna zdążyłem, o co chodzi? Olewam robotę. Trudno, stracę ją. Mam tyle dolarów, że nawet jak będę musiał coś kupować, to sorry bardzo, ale to z palcem w, kurczę, elfiej pupci e, mogę to zrobić, więc nie muszę się w ogóle martwić, że, że gotówka będzie moim problemem w tej grze. Mam nadzieję, że nie będzie problemem. Szkoda, że można na przykład jej gdzieś stakować, gdzieś przechowywać, tylko cały czas trzymam ją ze sobą. Dobra, olewamy stanowisko robotnika w takim wypadku, tylko że na dobrą sprawę, okej, olejemy i co będziemy robić? Szukać, szukać kolejnych rzeczy może w biurkach, nie? To jest jedna z opcji. Muszę uważać, bo to bardzo łatwo można sobie przegrać i przerąbać. A, no dobrze, no to wyjdźmy. Nie ma co tutaj siedzieć. Zacznijmy dalej szukać biurka. Potrzebujemy kabla, bo i tak chcemy zrobić sztuczną kratkę. Nie, nie biorę kolejnego pilnika. Sztuczna kratka jest mi potrzebna jeszcze raz, żeby móc przejść do reniferów, od których nie wziąłem wody. Mam tylko pustą butelkę. Jestem ciekaw, czy pustą butelkę można na przykład wodę z kibla napełnić. To jest coś interesujące. Wezmę beczki penarium, bo to są dobre gifty.
Szczególnie, że mamy śnieżny klimat cały czas. Spinacz, nie. Nie pamiętam, czy sprawdzałem tę skrytkę. Nie sprawdzałem, dobra. Muszę teraz uważać, bo każdy strażnik, który mnie zobaczy, będzie podwyższał. Niestety, ale teraz mój guard hit, prawda, czyli poziom wściekłości strażników, więc niech się telepią. Co my tu mamy? Blachę i nic ciekawego. Krokietek, co ty masz w biurku? Masz kable? Kurde no. Kurde no. Królestwo za kabel. Przydałby mi się bardzo. O, tu jeszcze zostawiłem jakąś nić. Jest klej. Jest talk kosmetyczny. Znaczy ogólnie z tego co pamiętam, to żeby zbudować kratkę, to potrzebuję dwa razy papier toaletowy i dwa razy klej. Więc wiecie co, ja sobie wezmę klej, bo nie wiem czy mam dwa kleje i na wszelki wypadek będę miał tę kratkę. Na wypadek, gdyby rzeczywiście okazało się, że jakiś strażnik tam pójdzie i cały mój progres zniszczy. Teraz poluję w sumie tylko i wyłącznie na głupią, głupie kable. Ale tych głupich kabli nie widzę i to jest problem. Mi się to nie podoba za bardzo. O, jest taśma. O, jest klej drugi, jeszcze jeden, ale chyba klejów to mam mnóstwo. Pilnik, taśma klejąca, no wezmę, no kurde. Taśmy bym nie wziął. O, wypad. Kto tu idzie? Morowo gorący. Idź, sprawdź, czy nie jesteś przypadkiem teraz już morowo zimny. E, mamy jeden klej. No właśnie, mamy jeden klej w zapasie. Jeden kabel. No to jest kiepsko. Kask, magnes, magazyn. Co mi tu jest najmniej potrzebne? Książka mi jest najmniej potrzebna w sumie. Aha, tylko teraz nawet nie mam gdzie to wszystkiego trzymać. Stawimy sobie beczki penarium tutaj. Chociaż to jest zły pomysł, bo... Wiecie co? Trudno, muszę komuś to oddać. Pozbądźmy się tych rzeczy. One mi na razie w sumie tylko i wyłącznie przeszkadzają w moim planie. Dobra, i tak. Eh, dwa kleje nam są potrzebne. Skarpeta. Po co mi skarpeta? Dwa kleje wolę mieć. Wypadł skarpeta. E, dobra. Zostawimy sobie tutaj to. I teraz weźmiemy tak. Mundur strażnika. E, potrzebny mi będzie. Tu będziemy chcieli przejść. Mam nadzieję, że będzie jakieś zejście. Oby. Plastik, użyteczność, klucz będzie potrzebny. W razie czego wezmę jeszcze przecinak. Nie wiem, czy coś jeszcze będzie. Może hak będzie potrzebny z liną? Jak będzie potrzebny hak z liną? Tak, dobrze. Przestraszyłem się, że zobaczyli coś, ale tylko wywalili mnie z roboty, więc nie ma, nie ma tragedii. I chyba tyle. Na dobrą sprawę chyba tyle. Idziemy w takim wypadku zaliczyć prysznicę. I zobaczymy, zobaczymy, czy wszystko się uda. Powiem wam szczerze, po tej długiej przerwie to tak człowiek przychodzi do tej gry, jakby po prostu z innego świata tutaj wylądował, bo jednak przerwa czasowa robi dużo. Na szczęście te escapisty to kurczę, już tak czternasty sezon ogrywam, to nie jest dla mnie problemem się wczuć z powrotem w klimat i wczuć się w pomysły, które miałem, przypomnieć sobie to wszystko. Więc to jest ten plus. Mundur strażnika się przyda, gdybym chciał wchodzić za chwilę.
E, no właśnie, nie idziemy do celi, tylko idziemy sobie, że tak powiem, na spacerek. Musimy dostać się tutaj. Mam nadzieję, że to nie będzie zamknięte od razu. Nie jest. Wieczorny apel. I teraz tylko... Kurde. Musimy teraz zdążyć. I to będzie teraz akcja. Jak nie zdążę, następnego dnia będziemy próbować, ale przede wszystkim musimy się upewnić, że nikt nie będzie chciał przeszukać naszej celi. Oby nie. Oby nie. Klusker i paszteciak. Świetnie. Dobra. To teraz akcja jest potrzebna pod tytułem Szybko stawiamy manekina na łóżku. I spierdzielamy stąd. Proszę bardzo. Okej. I teraz wchodzimy tu i wchodzimy tu. Proszę bardzo. Mam nadzieję, że mam wszystko, co potrzebne. Na szczęście nikt tutaj nie robił problemu. Fajnie, że deszcz pada. Przepraszam, śnieg pada, kiedy jestem również tutaj. Czyli tak, zostawiłem manekina, nie znajdą mnie w celi. Bardzo dobrze. Teraz założymy sobie mundur strażnika. Mam nadzieję, że nic nie skopałem i zapomniałem jakiejś ważnej rzeczy, bo powiem szczerze, jeszcze trochę przytłumiony jestem, ale <laughs> mam nadzieję, że lamy nie będzie. Czyli tak, mam um, mundur strażnika. Po co mi ten klej? Nie mam pojęcia. No mogę sobie go tu zostawić w sumie. Przecinak w razie czego. I teraz tak. Światła się zostały zgaszone. Zacznijmy eksplorować dach. Aha! Tu już jest łuna światła. Co jest tu? Tutaj nie jest nic interesującego. Tu jest przejście w dół. Zobaczmy. No i moi drodzy, czyżby to było... Tak, można zejść tutaj, widzicie bardzo dobrze. Czy to jest dojście do garażu? Jest! Moi drodzy, sukces! Sukces, kurde! Mamy paliwo i mamy żarówkę halogenową. Dobra. Biorę żarówkę, cokolwiek to jest, biorę paliwo. Paliwo miało się przydać. Jest sukces! Tak! To jest to przejście, które powinno być przez nas użyte. I teraz proszę... Co? Czy wy to słyszycie? Czy moja postać nie ma zamiaru tutaj zejść? Czy to znowu jest jakiś bug? Nie chcę zejść. Czy ja potrzebuję jakiejś liny, żeby zeskoczyć? Nie! Na szczęście można było jeszcze zejść tędy. <laughs> To moim zdaniem był jakiś błąd gry. Nie wiem, dlaczego tam piskało. Może potrzebuję na przykład prześcieradła, bo wiecie, czasami do niektórych zejść jest potrzebne użycie prześcieradła, żeby je, żeby się spuścić na dół. No ale najważniejsze jest to, że mamy wszystko zrobione to teraz tak, pod szóstką. Okej. Uff! Po krzyku, moi drodzy, jest paliwo. Jest paliwo! O kurde, to była akcja. To była bardzo dobra akcja. Mamy też jakąś dziwną żarówkę halogenową, nie wiem, do czego ona się przyda. W każdym razie dzień jest sukcesem, moi drodzy. Jest pięknie, jest bardzo, bardzo dobrze. Zobaczymy w następnym odcinku, w następnym dniu, co wyjdzie z połączenia tych wszystkich rzeczy. Tymczasem ja szybko lecę już do łóżka.
Na wypadek, gdyby ktoś chciał mi powiedzieć, że nie mogę już pójść spać, więc idę spać. Dziękuję wam bardzo za ten odcinek. Mam nadzieję, że cieszycie się, że powróciliśmy z powrotem do The Escapists. Ja się cieszę bardzo. Mimo wszystko intryguje mnie zawsze nowe więzienie, jak w niego gram. Jeżeli rzeczywiście jest ta faza, czyli faza końcowa, gdzie mamy plan ucieczki, to jest dla mnie zawsze najbardziej ekscytujący moment w The Escapists, więc dziękuję wam pięknie, wielka piona, dobranoc i widzimy się niebawem w kolejnym odcinku. Mam nadzieję, trzymajcie się, cześć!